Moi drodzy, kolejne spotkanie, kolejny smak. Whey Protein Complex z Olimpu. Jest to mieszanka koncentratu z izolatem. Szkoda, że nie jest napisane, ile jest koncentratu izolatu, czyli w jakiej proporcji. Fajnie na przykład w GenLabie jest, że to jest 70, 70, 30. I faktycznie chyba tak jest. Jest trochę lżejszy i ten tutaj, co mnie nakierowuje, że tutaj będzie chyba mniej izolatu, bo sporo węglowodanów jest, znaczy sporo w tym kontekście oczywiście, 11 gram węglowodanów na 100 gram produktu, 75 gram białka, ale fajnie, że CFM-ka no to jest instantyzowany, znaczy, że WPI to jest instantyzowany CFM, także bardzo fajnie. W składzie oprócz tego mam jeszcze aromaty, oleje MCT, fruktoza, regulator kwasowości, kwas jabłkowy, cytrynowy, cytrynian sodu, substancje zagęszczające, guma arabska, ksantanowa, sól sodowa, karboksymetylocelulozy. Wiem, że się powtarzam, ale klej do tapet, chociaż tutaj mi nie przeszkadzał. Mało, mało było, nie zaklejało flaków. Gdzieś jak piłem jakieś takie mega tanie, tanie suplementy i było tam nawalone tego dużo, to potem w toalecie był kłopot. Natomiast tu spoko, ale też dużo tego wypiłem. Substancje słodzące, acesulfam K, sukraloza, cyklaminiany. No sztuczne, sztuczne. Jedni mówią, że to bez znaczenia dla zdrowia, dla mnie ma jakieś znaczenie zdrowotne, natomiast jest to nasza wina jako konsumentów, bo chcemy mieć dużo białka w porcji, mega dużo białka w porcji, a przy tym ma być słodkie, chcemy fit, ale ma być kurde z czekoladą, nie? <laughs> Także no musimy się dogadać sami ze sobą. Także do producentów nie ma co mieć tutaj pretensji. Ja w każdym razie nie mam. I dalej lista barwników w zależności od smaku. Smak blueberry. Blueberry. Powiem wam tak. Blueberry. Kolejny smak, który mnie odrzucał. Za dużo, zdecydowanie za dużo aromatów. I tu było właśnie takie ciekawe, aromat to po prostu aż kręci w nosie, taki mocny zapach, a w smaku tego nie było czuć jakoś, żeby aż tak fajnie smakowało i odbijało się potem, tak jak po <laughs> rozpuszczalnikowym aromacie masła orzechowego, tak tutaj mega mi się potem odbijało, także zdecydowanie nie przed treningiem, gdzieś tam sobie piłem już później nauczony to piłem sobie już tam gdzieś tam po wysiłku, czy tam może już na wieczór, czy coś w jakichś takich porach i akurat tych smaków dużo, dużo nie piłem, no bo po prostu się, no mówię, tak nieprzyjemnie się odbija potem tym aromatem. W 100 gramach 75 gram białka, Także jak na razie dotychczasowych, których mówiłem, to zdecydowanie Cookies Cream jak najbardziej fajnie, tamten mi się nie odbijał. Nie odbijał mi się, nawet przed treningiem można było wypić, całkiem smaczny. Tak, rozpuszczalność, mieszalność w shakerze bez żadnych kratek, mieszadełek ani niczego, wystarczy parę razy potrzepać, także jest ok. Rozpuszczalność nawet bardzo fajnie. Ceny, strona Makromas, małe opakowanie 700 gram 59 zł, duże opakowanie 2100 gram 169 zł. Z kodem DL10 10% zniżki na zakup oczywiście. Także to tyle ode mnie. To tyle ode mnie. Whey Protein Complex z Olimpu. Polecam, natomiast jak na razie tylko i wyłącznie Cookies Cream, masło orzechowe i dzisiejszy blueberry. Nie, nie. Zdecydowanie nie. Zdecydowanie nie. Ale Cookies Cream. Cookies Cream. Kochani, bawcie się dobrze, rośnijcie w siłę i bawcie się dobrze.